Siemano!
Witajcie w kolejnym naszym filmie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania, których wszyscy są ciekawi, ale boją się zadawać. Szczególnie wy, jako nastolatkowie w szkole, chłopaka, dziewczynę. My bez tabu, tutaj Barty będzie odpowiadał na bardzo hardkorowe pytania.
Tak, a przede wszystkim będzie to również mukbang, czyli będziemy po prostu żreć, odpowiadając na jakieś obleśne czasem pytania dotyczące, nie wiem, seksualności, życia.
Jednocześnie przygotowałam sobie już, słuchajcie, tutaj pytania dla Bartiego. Nie będą grzeczne pytanka, nie, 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 nie.
Nie, nie, tu będą hardkorki. Więc zostawcie koniecznie kciuka i napiszcie też w ogóle w komentarzu, jak wam się podoba moje dwukolorowe włosy. One już trochę zeszły kolorystycznie, ale na Instagramie możecie sobie zobaczyć, jak od razu wyglądały po farbowaniu. Bo zastanawiam się, żeby teraz robić właśnie dwukolorowe włosy.
Będziemy tak na zmianę. To jest, nazwijmy to hardcore talk about boys and girls.
Dobra, czekaj, ja mam karteczkę. Hardcore to. Uuu.
I słuchajcie, na luzie, tak jakbyśmy byli znajomymi.
Chcesz pizzę? <laughs> Zostaw like, jak chcesz pizzę.
Dlaczego?
Zaczniemy tak, słuchajcie, lightowo. Jakie jest twoje zdanie na temat męskiego potu? Czy, nie wiem, w ogóle zwracasz na to uwagę? Ci to bardzo przeszkadza? Średnio przeszkadza? W ogóle nie przeszkadza?
Taki lekki zapaszek potu jeszcze jest przeze mnie akceptowalny, bo to wiecie, męskość, feromony, bla bla bla. Znaczy nie u każdego faceta, a u mojego konkretnego.
A u mnie?
<laughs> Większość dziewczyn chyba nie lubi zapachu potu. Jeszcze jak na przykład, nie wiem, wejdziesz do przebieralni jakiejś męskiej, o Boże, to jest po prostu, to jest porażka.
Właśnie...
A chłopaki chyba mają tak, że o, to jest męski, o, śmierdzę.
No, chyba trochę tak. Znaczy, generalnie chodzi o to, że po prostu chyba u niektórych facetów bardziej się wydzierają feromony, a u niektórych nie.
Mhm.
Jak są te feromony, to wtedy laski mają mokrutko.
A.
A jak nie wydzierają się te feromony, no to jest obleśne. Nie wiem, tak mi się wydaje.
Mhm, okej. Czy pocałunek z kobietą, a z mężczyzną różni się dla ciebie czymś? Jak się całowałeś z kobietą, jak się całowałeś z mężczyzną?
Mhm, różni się.
Tak?
No.
A czym?
Kobiety są delikatniejsze w tych pocałunkach. Są bardziej takie namiętne, a mężczyźni chcą przejąć kontrolę i są tacy mocniejsi.
O, to ja jestem trochę mężczyzną.
<laughs> Dlatego na przykład, jak ja się, nie wiem, całowałem z facetem, to to musi się jakoś wtedy wyrównać, nie?
Mhm.
A jak się całuje z kobietą, to nie można za bardzo polecieć, no bo
Bo ona taka delikatniusia.
delikatniejsze są takie dziewczynki.
Okej.
No to nie będziemy tutaj owijać bawełnę. Czy wielkość ma znaczenie?
Wielkość czego?
Przyrodzenia męskiego. <laughs>
Ja jakbym miała mówić <laughs> w imieniu wszystkich kobiet, wydaje mi się, że coś tam jednak jest na rzeczy, ale osobiście
Znaczy wiesz co?
jest to To zależy.
Ja dodam tylko takie jedno zdanie, co mi kiedyś moja znajoma powiedziała, że z tą wielkością jest tak, że jak facet ma dużego, takiego naprawdę dużego, nie chodzi o to, że boli, tylko że on wtedy za bardzo się nie stara w tym łóżku.
To boli.
No ma tego dużego i po prostu kobieta i tak to tak czuje, że nie musi robić wiele rzeczy.
Mhm.
A jak facet ma trochę mniejszego, ja nie mówię, że jakiegoś mikrusa, ale takiego normalnego, no to bardziej tą kobietę chce zaspokoić, więc musi robić więcej rzeczy, co de facto sprawia bardziej przyjemność, bo tak naprawdę dla kobiety jest bardziej przyjemne ta cała gra wstępna i ta cała otoczka, niż już to samo bam, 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 bam.
Mhm. Mhm. Spokojnie. Mhm.
Nie możemy używać takich słów, bo nam zrobią.
A, to ty wszystko wiesz o ten?
Mhm.
O kobietach?
Wiem.
A, wyobraź sobie, że masz żonę i ta żona ma dziecko, macie dziecko i ona karmi to dziecko.
Mhm. O. Matko. Mhm. Mhm.
Ma laktację. Czy spróbowałbyś tego mleka?
Myślę, że tak. W sensie, nie, że, w sensie nie, bo może to zabrzmiało. Nie, że to by był mój fetysz i na przykład podczas seksu, ale tak z ciekawości.
Mhm.
No bo to jest ciekawe inne doznanie. Wiem, że to robiłem, <laughs> jak każdy z nas ze swoją mamą, no w sensie, że piłem mleko z piersi, ale nie robiłem tego nigdy jako świadomy mężczyzna, więc myślę, że gdyby moja żona była w ciąży i ona też była na to otwarta, no bo też jakby nie mógł na to na niej wymusić, jeśli ona by nie chciała tego.
Wiem, że to robiłem. Wymusiłbyś, złapałbyś ją i powiedział: dawaj mleko.
Sokał, albo w nocy jakby spała. Ona się budzi, a tam ciuciu, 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 bo nie mam mleczka do kawy, to sobie musiałem zablać. <laughs> Dobra, nie będziemy gadać takie tematy, bo my jak zwykle lecimy. Jakby obostrzenia YouTube'a są bardzo dla nas niekorzystne, bo my lubimy rozmawiać bardzo otwarcie na różne tematy. No ale cóż, dobra. Wracając do tematu przyrodzenia, jak już jesteśmy w temacie przyrodzenia, czy na przykład jak jesteś, nie wiem, na plaży czy gdzieś i są faceci, którzy mają bardzo takie skąpe majteczki i mają na tyle dużego, że się to tam tak widocznie odznacza, czy zwracasz na to uwagę?
O rany. Majteczki?
W sensie, czy patrzysz tak ostentacyjnie?
Raczej nie, bo ja jestem trochę taka nieśmiała. I boję się, że jakbym tak spojrzała, to on by wtedy... Okej, znowu hardkorowa sytuacja.
Okej.
Wyobraź sobie, że masz dziewczynę, no i tam śpicie już razem i budzisz się i zastajesz zakrwawione prześcieradło, ponieważ ona dostała w nocy okres.
No.
Au.
Znaczy powiem tak, wydaje mi się, że jeśli chodzi o facetów ogólnie, to by wielu z nich było w mega szoku i nie wiedziałoby, co by zrobić i by spanikowało.
No. Mhm. Znaczy, wydaje mi się, że też zależy, na jakim etapie by była ta dwójka.
Była w związku, bo jakby to na przykład było na zasadzie to nasz pierwszy seks, czy jeden pierwszych z przednich i pierwsze takie wspólne nocowanie, czy coś i następnie to był raczej facet był w szoku. Ale jeśli to ten związek trwa parę lat, no to Jakby bardziej się wtedy akceptuje jakieś obleśnictwa u tej drugiej osoby i dziwne akcje. Ja bardziej bym się chyba, gdyby to była moja dziewczyna, to ja bym się chyba bardziej wystraszył, czy coś jej się nie stało, gdyby tej krwi było naprawdę dużo. Czy się nie wykrwawiłaby, czy coś w tym stylu.
Matko!
No bo nie wiem, jakby dla mnie w ogóle takie rzeczy jak okres te sprawy to jest taka totalna norma.
Słuchajcie, jeszcze tak, jak jesteśmy w trakcie tych pytań i sobie tutaj jemy pyszne jedzonko, przypominamy, że to są tematy tabu, które my łamiemy, ponieważ nie mamy granic, nie boimy się gadać o takich rzeczach, więc bądźcie tolerancyjni i na pewno któreś z tych pytań kiedyś Wam wpadło do główki.
Mhm. Mhm. Tak, i też zauważcie, że w ogóle co jest hardkorowe, my przy takich pytaniach, które są czasami lekko obleśnawe, jemy sobie po prostu, co jest dla nas, co pokazuje, jak dla nas to jest totalnie normalne. Dobra, następne.
O, mam wielkie kawały czosnku w tej makaronie.
No dobrze, to nie. To czy kobiety oglądają takie bardziej hardkorowe filmy pornograficzne?
No, wydaje mi się, że to zależy od kobiety. Co lubi oglądać, co ją rajcuje i też czy jest w związku, czy nie. Co sądzisz o całowaniu się starszych osób? Bo na pewno są takie związki jakichś osób po 70, że oni nadal tam mają do siebie jakieś czułości, czy to się całują, przytulają i inne rzeczy.
No, dla mnie to jest mega słodkie i wydaje mi się, że dla każdego powinno być, bo wręcz dla mnie jest to słabe, jak jest jakiś związek, który trwa, nie wiem, 50 lat powiedzmy, no bo są takie związki z tych starszych osób, 40-50 lat trwają i te osoby w pewnym momencie wyłączą swoje uczucia. Że w sensie tak są ze sobą, że są, ale już nie ma takiej bliskości, intymności, czasem nawet osobno ze sobą już śpią w pewnym momencie.
Mhm. Ale no bo chyba coś innego zaczyna się liczyć, jak jesteś tyle z daną osobą, a co jakby zobaczył babcię i dziadka tak na ulicy, którzy tak...
No, ja bym podszedł im pogratulował chyba, że mają super związek. Ja też bym tak chciał. Ja to w ogóle wychodzę z założenia, że ja będąc starszym dziadkiem, to po pierwsze nie zamierzam chodzić w jakimś sweterku i wyglądać jak dziadzio, tylko zapuścić brodę, pomalować ją na tęczowy kolor, przebrać się za Gandalfa i chodzić tak po ulicy i mieć wywalone na wszystko. Bo przepraszam bardzo, jak ja będę miał świadomość, że za 10, 15, 20 lat, no już raczej umrę,
Albo za 5.
albo za 5, to co mnie powstrzymuje przed robieniem wszystkiego, co chcę?
Mhm.
Nic. Czy byłabyś w stanie, jako kobieta, być z mężczyzną, który totalnie nie pociąga cię z wyglądu, w sensie nawet może cię trochę odrzuca, ale z drugiej strony charakter ma tak super i też czujesz z nim taką chemię. No czasem tak jest, że są ludzie, którzy nam się nie podobają atrakcyjnie z wyglądu, ale jest taka chemia się czuje, że po prostu ma się ochotę na tą osobę rzucić.
Mhm.
Nie wiem, czy tak masz. Rzadko tak się zdarza, ale czasami się tak zdarza. I czy byś była właśnie w stanie, na trzeźwo od razu mówię, bo nie po pijaku, bo tam po pijaku to różne rzeczy można robić dziwne. La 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 la.
Nie zdarzyło mi się chyba coś takiego.
No to sobie wyobraź jako kobieta. Jak myślisz, jak kobiety na takie rzeczy reagują?
No, mi się wydaje, że na pewno jakaś by się znalazła. Ale jeżeli chodzi o mnie, to musi być taka, nie wiem, jakaś mała rzecz w jego wyglądzie, która mnie pociąga. No bo jakby wyglądał, nie wiem, nie obrażając Quasimodo, jak Quasimodo, to czy wiesz, kiedy dziewczyna ma okres?
Mhm.
Bo ja chodząc do szkoły pamiętam, że jak miałam okres, to ja myślałam, że wszyscy o tym wiedzą.
Mhm.
Wszyscy to widzą, wszyscy to czują i po prostu to było najgorsze. I wydaje mi się, że dużo dziewczyn tak ma. A jak jest w rzeczywistości? Czy faceci potrafią to rozpoznać?
Nie. Znaczy, jeśli chodzi na przykład o jakieś osoby, z którymi się dużo trzyma, tak jak ja z wami, z moją siostrą, z Olą, Anielą, to po waszym zachowaniu jestem w stanie mniej więcej skumać, że u was jest akurat, nawet Paulina jest mega wkurzona na wszystko, boli ją głowa i w ogóle nienawidzi świata.
Mhm.
Ty to o tym mówisz zawsze, więc akurat to jest inna kwestia. Ale jestem w stanie, ale jeśli chodzi o obce osoby, totalnie nie jestem. No dobra, słuchajcie, odpowiedzieliśmy na te pytania. Zadajcie koniecznie w komentarzach jakieś kolejne pytania, <clears throat> takie hardkorowe, tylko może nie aż bardzo takie hardkorowe, żebyśmy byli w stanie odpowiedzieć tak, żeby YouTube nam nie zablokował mimo wszystko. Czyli nie będziemy rozmawiać o jakichś typowych rodzajach <laughs> takich różnych rzeczy na S.
Nie. A i tak się mimo wszystko tutaj bardzo przed Wami otwieramy, bo jak wiecie, mamy bardzo przyjazne stosunki z Wami, koleżeńskie, powinniście to docenić, a nie tam się, nie wiem, pultać w komentarzach.
Znamy się parę lat już.
I macie jakieś takie pytania, coś Was korci, coś Was kusi, coś Was ciekawi, to dajcie znać, może nagramy drugą część taką i odpowiemy w imieniu kobiet i w imieniu mężczyzn na nie.
Albo w ogóle albo może w ogóle dużo z was da jakieś takie pytania, na bazie których będziemy w stanie stworzyć jakiś film scenkowy, gdzie wyjaśnimy jakieś rzeczy, takie w sensie nie związane ze stosunkiem, ale bardziej z takimi relacjami damsko-męskimi.
No, także to wszystko na dzisiaj. Żegnamy się z Wami i koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodobał.
I do zobaczenia i wpadajcie na nasze Instagramy, buziaczki. Mua!